Dlaczego nie wywiązujemy się z postanowień noworocznych? Oto kilka przyczyn. Nierealne cele. Często ludzie stawiają sobie zbyt ambitne cele, które są trudne do osiągnięcia w krótkim czasie. I jak twoje przygotowania do Erasmusa? Umiesz coś więcej niż bonjour?
Umiem, oui.
Coś więcej?
Na razie nie, ale spokojnie, mam jeszcze 2 miesiące i zobaczysz, będzie poziom B2.
Brak wsparcia społecznego. Otoczenie może mieć duży wpływ na nasze postanowienia. I jak tam, idziemy na pizzkę?
Słuchaj, nowy rok, nowy ja, mniej jem, muszę się odchudzać, więc nie, dziękuję.
No daj spokój, cała grupa idzie.
No dobra, chodź, jedna mi nic nie zrobi.
Brak elastyczności. Niektórzy ludzie wpadają w pułapkę myślenia wszystko albo nic.
Dobra, na razie, pa.
Co tam, ciężka rozmowa? Idziemy na fajkę?
No nie mogę, no nowy rok, nie palę już przecież.
No daj spokój, ja na imprezie ostatnio to co?
No dobra, masz rację, wszystko stracone, idziemy.